Witam Państwa. Zaproszenie do studia Telewizji Zabrze przyjął dziś kapitan Wojciech Strugacz, rzecznik prasowy komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie kapitanie, mimo to, że sezon grzewczy w pełni i właściwie od początku sezonu grzewczego prowadzona jest ogólnopolska kampania Nie dla czadu, to niemal codziennie docierają do nas smutne informacje. Proszę powiedzieć, dlaczego tak się dzieje?
To już jest czwarta edycja kampanii Nie dla czadu prowadzona przez komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej. Jak co roku apelujemy do właścicieli mieszkań, zarządców, żeby zwracali uwagę na sprawność przewodów wentylacyjnych i kominowych.
Ale to nie wszystkie zagrożenia, jakie czyhają w naszych mieszkaniach. Proszę powiedzieć, czy tak się dzieje, że w mieszkaniach często sami mieszkańcy łamią wszelkie przepisy i wszelkie zasady związane z bezpieczeństwem?
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, bardzo, bardzo często jest tak, że przyjeżdżając na miejsce, spotykamy się z zatkanymi kratkami wentylacyjnymi. Użytkownicy to tłumaczą, że jest zimno w domu, wieje im w łazience, ze względu na to zatykają te kratki. A naprawdę zamknięcie takiej kratki powoduje, że nie ma cyrkulacji powietrza, ten tlenek gromadzi się w łazience.
Jakie stężenie tlenku węgla jest już niebezpieczne dla naszego organizmu?
Tutaj przyniosłem do studia taką dla przykładu czujkę tlenku węgla. Ona już alarmuje o stężeniu tlenku w wysokości 30 ppm. Jest to nieduże stężenie, natomiast już jest informacja o tym, że ten tlenek jest w pomieszczeniu. Wtedy natychmiast powinniśmy wyjść z pomieszczenia, otworzyć okna i zadzwonić na straż pożarną w celu sprawdzenia, czy rzeczywiście ten tlenek się ulatnia w pomieszczeniu.
Jeżeli w pomieszczeniu nie został zainstalowany taki czujnik, to niestety nie będziemy w stanie samodzielnie wyczuć, czy taki tlenek się ulatnia ze względu na to, że on jest bezbarwny i bezwonny.
Tak, tutaj bardzo często nie wiemy, jak ten tlenek wygląda, ponieważ jest bezbarwny. Ludzie nawet nie wiedzą o tym, że ten tlenek jest w pomieszczeniu i naprawdę wystarczy kilka sekund, że po prostu osoba zemdleje, straci przytomność i niestety dochodzi do tragicznych w skutkach sytuacji, na przykład śmierci lokatora.
Zainstalowanie czujnika wykrycia tlenku węgla powoduje, że możemy spać spokojnie, możemy czuć się bezpieczniej we własnym domu.
Tak, bardzo, bardzo polecamy teraz co do tej czwartej edycji kampanii dla czadu zakup takiej czujki tlenku węgla. To jest naprawdę groszowe sprawy. W każdym supermarkecie można zakupić taką czujkę tlenku węgla, a ceny są w granicach około 100 zł za czujkę.
Może to nie sprawy groszowe, ale drodzy Państwo, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, to powiedzmy sobie szczerze, że kwota w wysokości 100 zł to nie jest kwota wysoka, a może uratować życie nam i naszej całej rodzinie. Panie kapitanie, no niestety w Zabrzu w tym sezonie grzewczym także doszło do bardzo przykrych w skutkach zdarzeń.
Tak, ostatnio odnotowaliśmy ofiarę śmiertelną w związku z tlenkiem węgla.
Nastolatka, 13 lat, dziewczyna kąpała się w łazience. Pogotowie nas zaalarmowało w celu przeprowadzenia pomiaru stężenia tlenku węgla w łazience. Po przyjeździe na miejsce już pogotowie na miejscu reanimowało dziewczynę. Niestety została przewieziona do szpitala, a w szpitalu zmarła. 15 lutego odnotowaliśmy takie zdarzenie. Też poprosiło nas pogotowie w celu sprawdzenia stężenia tlenku węgla w łazience, ponieważ jedna kobieta zasłabła w łazience i przewróciła się. Po przyjeździe na miejsce okazało się, że nasze czujniki wykazały stężenie ponad 200 ppm. Jest to już stężenie, gdzie przez kilka godzin, jeśli się utrzymuje w powietrzu, można dostać bóle głowy, zasłabnięcie. Wtedy także pogotowie zabrało osobę do szpitala. Dodatkowo oprócz tej kobiety zostały przetransportowani lokatorzy do szpitala, w tym dwoje małych dzieci, dwu- i jednoroczne. Naprawdę tlenek węgla dla małych dzieci to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ dziecko potrzebuje więcej tego tlenu i szybciej jest wchłaniany ten tlenek węgla w nasz organizm.
Podobnie jest w przypadku kobiet w ciąży.
Tak samo kobiety w ciąży, osoby starsze, naprawdę zważajmy na to, zakup takiej czujki naprawdę uratuje nam życie.
My rozpoczęliśmy naszą rozmowę od tego, że trwa sezon grzewczy, ale osoby, które posiadają i użytkują piece gazowe, użytkują je przez cały rok. Więc czujka przyda się nie tylko w okresie grzewczym, ale przez 365 dni w roku.
Tak, tu jest taka przykładowa czujka, że po włączeniu takiej czujki czas trwania żywotności takiej czujki jest 5 lat, więc na 5 lat wydanie takich powiedzmy 100 zł jest naprawdę ratowaniem życia dla nas.
Panie kapitanie, jeszcze taka informacja na zakończenie naszej rozmowy. Mamy zainstalowaną czujkę, coś się dzieje, jest alarm, jest sygnał, jak postępować?
Jeśli chodzi o zaalarmowanie, jeśli widzimy, że czujka zaczęła działać, naprawdę to usłyszymy, bo czujka wydaje bardzo głośny dźwięk. Wtedy natychmiast opuścić pomieszczenie, pootwierać wszystkie okna w mieszkaniu i zaalarmować straż pożarną. Wtedy przyjedziemy, sprawdzimy, czy to stężenie nadal się utrzymuje. Jeśli by się utrzymywało nadal, wydajemy zakaz użytkowania takiego pieca gazowego do czasu sprawdzenia przez już odpowiednie służby. Dodatkowo komendant zawsze po takich interwencjach związanych z tlenkiem węgla występuje do każdego zarządcy obiektu w celu przeprowadzenia kontroli całych przewodów kominowych.
Przypomnijmy jeszcze te największe błędy, z jakimi Państwo macie do czynienia.
Jeśli chodzi o błędy, no to główną tego przyczyną jest zatykanie tych kratek wentylacyjnych i oczywiście nieprzeprowadzanie przeglądów.
przewodów spalinowych, ponieważ musimy pamiętać, że oprócz przeglądu rocznego tych przewodów, dodatkowo przy opalaniu na przykład gazem musimy te przewody czyścić przynajmniej 2 razy w roku. Natomiast przy opalaniu na przykład węglem te przewody muszą być czyszczone 4 razy w roku.
Kapitan Wojciech Strugacz namawiał Państwa do tego, by zadbać o własne bezpieczeństwo. Ja serdecznie dziękuję za przybycie do studia i za rozmowę. A Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.